Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich tych, którzy mnie słyszą i tych, którzy nie słyszeli, ponieważ zajęci są rozmową. Witam serdecznie tradycyjnie na kolejnym wernisażu w Muzeum Stara Plebania. Państwo, którzy przyszli tutaj, czytali afisz, który wisi przed budynkiem muzeum, który zakończony jest Andriolli zaprasza do Karczewa. W tej sytuacji należało powiedzieć, że Andriolli wita w Karczewie wszystkich tych, którzy zechcieli tutaj przybyć. Dlaczego można tak powiedzieć w tym miejscu, za chwilę spróbuję uzasadnić. Proszę Państwa, to spotkanie w muzeum w Karczewie otwiera Rok Andriolowski na terenie powiatu otwockiego. Kilka dni temu, bo trzeciego lutego, miała miejsce inauguracja Roku Andriolowskiego na Mazowszu i ona się odbyła w Mińsku Mazowieckim. Drugie spotkanie w innym powiecie to jest Karczew. Jest to całkowicie uzasadnione także życiorysem Andriollego. Andriolli najpierw mieszkał w Stasinowie, czyli obecnym Mińsku Mazowieckim, a dopiero potem po sześciu latach blisko pobytu tam, bo od tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku, dopiero w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym zamieszkał w Brzegach obok Karczewa. Stąd jest naturalne, że następne spotkanie odbywa się właśnie w Karczewie. Andriolli, gdyby był, to powitałby przedstawicieli władz, które zechciały przybyć na dzisiejsze spotkanie i w jego imieniu to uczynię. I Państwo pozwolą, że przywitam pana burmistrza Karczewa, pana Władysława Łokietka. Powitam przewodniczącego Rady Miasta Karczewa, pana Tadeusza Martona. Przewodniczącą Komisji Kultury i Oświaty, panią, o, panią Danusię Trzaskowską, którą tutaj widzę. Znam tą panią, tylko nazwiska nie pamiętam. Pani, pa, właśnie pani Sabała, sąsiadka do niedawna, także radna, witam serdecznie. Być może, że znajdują się tutaj jeszcze
Pani Ania Osial, wiceprzewodnicząca Rady.
Pani Ania Osiar.
a, pani, pani Ania.
Oś, Osiar.
Pani jestem, że tak powiem, mam przyjemność powitać szczególnie serdecznie.
Bardzo, bardzo mi miło powitać. Proszę Państwa, no, witam przede wszystkim wszystkie panie, wszystkich panów, wszystkich tych, którzy zechcieli odpowiedzieć na zaproszenie Andriollego. Obiecałem uzasadnić, dlaczego akurat Karczew jest takim miejscem, które jest predestynowane do tego, aby mówić głosem całego powiatu otwockiego w sprawie Andriollego. No, zapytajmy siebie, czym kim jest Kar- Andriolli dla Karczewian. No, przede wszystkim jest to autor obrazów, które znajdujemy w naszym kościele. Mamy tu obraz świętego Kazimierza Królewicza, mamy obraz Chrystusa w grobie, mamy obraz Andriollego wszyty w chorągiew kupiecką, ale mamy również obraz, który znajduje się w muzeum. Jest to obraz, który Andriolli wykonywał jako ostatni w swoim życiu. Jest to obraz zatytułowany Matka Boska Smutna. On z tym obrazem wybierał się, miał się wybrać do Londynu, aby w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku podjąć kolejną próbę leczenia się, ale już siły nie pozwoliły mu nie tylko na dokończenie tego obrazu, ale również nie pozwoliły mu na wyjazd do Londynu. Oczywiście to nie jest wszystko, bo zarówno te drzwi, przez które wchodzimy do kościoła, główne drzwi do naszej świątyni, jak i drzwi do tej naszej plebanii z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku zostały wykonane pod kierunkiem Andriollego przez stolarza z Brzegów, Leona Przychockiego czy Przechockiego. To był zresztą jeden, jeden z tych, który został przez Andriollego uwzględniony w testamencie i uhonorowany tam jakąś kwotą rubli, bodajże pięćdziesiąt rubli srebrnych. Proszę Państwa, na terenie Mazowsza nie ma drugiego takiego miejsca, w którym byłoby tak wiele pamiątek po Andriollim. W Mińsku, gdzie otwieraliśmy, gdzie ja uczestniczyłem w otwarciu, <laughs> mówiąc poprawnie, otwarciu roku andriolowskiego, pojęcie ziemi andriolowskiej bardzo mocno funkcjonowało. Ja się ogromnie cieszyłem, że młodzież, która uczestniczyła w konkursach krasomówczych, młodzież, która piękne, żywe obrazy prezentowała. Żywe obrazy właściwie już w tej chwili rzadko ten rodzaj sztuki czy zabawiania się, bo to był rodzaj zabawy towarzyskiej bardzo często, pokazywała sceny z życia Andriollego, bądź pokazywała te sceny z literatury polskiej, które Andriolli w rysunku utrwalił. Wszystko to w pięknych kostiumach z epoki, z dużą starannością wykonane. Było tam wiele młodzieży z Sulejówka, była młodzież z Siennicy, była młodzież oczywiście także z Mińska. Otwock prezentowany był przez jedną szkołę, szkołę numer dwanaście. Były tam konkursy różne, plastyczne, literackie.
My, do, do czego zmierzam? Tam mają tylko fundamenty po miejscu, który, czy w miejscu, w którym stał dwór, w którym mieszkał Andriolli. My tych pamiątek mamy znacznie więcej. Chociaż była jeszcze jakaś dziewczynka z Kałuszyna. W Kałuszynie w kościele znajduje się również obraz Andriollego. Poza Karczewem tutaj na Mazowszu to jest jeden obraz w ołtarzu głównym Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i dziewczynka recytowała wiersz swojego autorstwa poświęcony Matce Boskiej i Andriollemu. Uzasadniłem, dlaczego to miejsce jest miejscem takim, w którym obecność Andriollego w sensie metafizycznym możemy odczuwać do dnia dzisiejszego. Na marginesie jeszcze dodam to, że nie jest to pierwsza wystawa poświęcona Andriollemu pięcioletniej, niepełnej pięcioletniej historii muzeum, bowiem w dwa tysiące szóstym roku, więc w pierwszym roku funkcjonowania muzeum, była otwarta wystawa o Andriollym zatytułowana Żył i tworzył wśród nas. Pokazaliśmy tam obok tego jeszcze rysunki Andriollego do Pana Tadeusza i pewne materiały związane z jego pobytem w Wiatce na zesłaniu po klęsce powstania styczniowego, w którym aktywnie uczestniczył i z tego powodu później cierpiał.